Witajcie, ja jestem Łukasz, ze mną jest.
Ginus, witajcie.
A to jest pierwszy odcinek serii pod tytułem Oddech Wytchnienia, która ma dla was być oddechem wytchnienia, jak tytuł ma, jest. I nie wiem, jak ona często będzie, nie pytajcie się, z regularnością mam lekkie problemy, że tak się wysłowię.
To prawda, to prawda.
Yy, tak, ona ma być oddechem wytchnieniem od rzeczy, które robiliście, a wam się nie chce robić, czy coś w tym stylu. Także zostań i posłuchaj.
Tak, jak pewien sławny youtuber.
<laughs> A.
<laughs> Za moich czasów to się tak nie mówiło.
A, dobrze, możecie mieć pytanie, czemu na ekranie widzicie skoszoną trawę. <clears throat> To dlatego, że dzisiejszym tematem jest, bardziej są zapachy po prostu.
Hmm, jak skoszona trawa, to ja bym powiedział wiosenne porządki bardziej.
To może też być. Nie wiem, jak to u ciebie się...
To może kiedy indziej.
<laughs> Tak, tak, to, to kiedy indziej.
Może kiedy indziej.
Teraz weźmy te przyjemniejsze może zapachy. Chociaż nie wiem, kto co woli.
Czyli mówi, że sprzątanie wiosenne to śmierdzi <laughs> strasznie, tak?
Nie, mówię o tym, że jest nużące.
No, zależy dla kogo, nie? Znaczy dla mnie jest tak. Hmm.
No. Jak ocenisz zapach suszo- suszonej, skoszonej trawy?
Suszonej to nie jest zbyt, ale takiej skoszonej, no to skoszona trawa. Yy, z tego co pamiętam jeszcze, bo dawno trawy nie miałem skoszonej. Yy, to jest zapach jest całkiem przyjemny, taki, taki świeży. Jak to leci przez okno, to takie, taką świeżość. Na przykład jak, tak jak na przykład jak sobie okno otworzę, teraz jest gorąco strasznie, więc często otwieram sobie okno podczas snu. Yy, to właśnie czuję taki zapach świeżego powietrza i z trawą jest podobnie, taką ściętą. Na pewno lepiej pachnie niż taka suszona trawa. <laughs> Suszona trawa, jak jakaś potrawa to brzmi normalnie.
Mm. Trochę? Właśnie.
Potrawa, trawa w sumie.
No, skoszona trawa ma swój taki oryginalny zapach i z tego co wiem, bardzo dużo osób lubi ten zapach po prostu. On jest przyjemny dla większości, z tego co wiem.
To, to jest trochę tak jak z, z benzyną w zasadzie. Benzyna też ładnie pachnie całkiem, ale tylko gorzej jak się podpali.
Tak.
<laughs>
<laughs> Gorzej jak ją wypijesz. Ale my do niczego nie zachęcamy oczywiście. Proszę. No.
Oczywiście nie, nie bawcie się nigdy zapalniczką albo żadnym innym produktem, który może wytworzyć pożar um, przy, przy benzynie, bo to się może bardzo źle skończyć.
Mm. Mm.
Dla was i dla otoczenia.
Mm.
Zabrzmiałem, kurczę, jak jakiś, jakiś taki policjant, co przyszedł do szkoły.
Ginus uczy i bawi.
Tak, taki policjant, co, co do szkoły przyszedł, mówi: dzieciaczki, nie pijcie alkoholu, bo, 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 bo będzie źle z wami. Zwłaszcza jak w samochodzie będziecie. Wy samochodów jeszcze nie jeździcie samochodami, ale no Na przyszłość wam mówię.
Nie wiem jak wy, ale ja bym się posłuchał Iginusa, mądrze prawi. A poza tym, zmieniając temat z edukacyjnego, to jeszcze mi się chociażby podoba, jak pachnie na dworze, kiedy po burzy albo po jakimś deszczu, to jest taki też taki oddychający, taki świeży zapach, można to ująć.
Tak, zwłaszcza jak yy, jesteś spocony po ciężkiej pracy i chcesz czegoś ładnego czuć niż swój pot. <laughs>
To, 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 jeżeli chodzi o nieprzyjemne zapachy, to jeszcze do tego przejdziemy, okej?
To może w kolejnym odcinku to będzie tak, wiesz, taka, taki odcinek. W pierwszym odcinku takie fajne zapachy, w drugim odcinku beznadziejne zapachy, a w trzecim odcinku co najbardziej lubisz jeść?
Okay? <laughs> Księżyc.
Spaghetti. <laughs> Spaghetti.
Dobra. Jaki jeszcze ładny zapach znasz, jakiś przyjemny, który ci się kojarzy?
Niektóre farby do od C D i ładnie pachną.
Ciekawe. Chociażby jak ja wącham Retributora, to mi za ładnie dla mnie nie pachnie.
No, a na przykład farba Led Belcher, taka metaliczna farbka, to ona pachnie całkiem ładnie. Znaczy zależy która, bo czasami są wersje, które nie jest ładnie pachną, ale czasami ładny taki zapach.
Mhm.
Ale czekaj, zobaczę, czy ta moja, co mam teraz, tak pachnie. Przy okazji wam powiem.
Z, z tego, co wiem, Ignosie, to ty lubisz też po lasach chodzić. Czy la- zapach lasu też tobie się podoba osobiście?
Ja do lasu wchodzę raczej bardziej po to, żeby sobie yy, po prostu pochodzić po, po lesie i tam ta, w sensie bardziej nie tyle, żeby po zapach poczuć, ale yy, tam, żeby sobie po prostu popatrzeć na naturę, ale to prawda, zapach też jest całkiem ładny, to świeże, świeże powietrze głównie, nie?
No o to chodzi mi.
Takie leśne, takie nie jest, nie pachnie, nie śmierdzi jakimś, tak, nie śmierdzi y, jakimiś, y, chciałem być odchodami, jakimiś, y, jakimś smogiem albo, albo czymś takim, takim bardziej przemysłowymi produktami, że tak powiem, ubocznymi.
<laughs> Takie z piaskiem. Mm. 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 Chociażby u mnie tata często takie całe pale drzewa przywoził i tak dalej do pocięcia. To mi się bardzo czuje mocno zapach właśnie drewna takiego świeżego, że mogę wyrazić. I to też jest pewien zapach, który czuję i on mi się kojarzy z czymś, zazwyczaj z, z wakacjami, bo wtedy to się odgrywało. I to takie... To jest może nawet zapach lasu czy czegoś w tym stylu, ale to jest bardziej zapach może kory, czy yy, jakiegoś żywicy, czy albo samego drzewa, whatever.
Na przykład te, to co się, co powstaje, jak się drzewo tam przerabia, to jak to się nazywa, kurczę,
Deski.
nie deski, tylko takie bardziej yy, Te od, jakby odłamki, które zostają.
To trocina?
Trocina, o właśnie, jak to zapach trociny też jest całkiem, całkiem ciekawy.
Mm, też fajnie pachnie.
Ale to zauważyłem, że my ogólnie mówimy o takich zapachach takich niezbyt nieoczywistych, nie? Bo raczej jak mówimy o jakimś coś, co ładnie pachnie, to raczej mamy na myśli jakieś perfumy, czy jakieś takie jakieś jedzenie może jakieś, które ładnie pachnie, albo coś takiego. A takie to są takie zapachy, które lubimy, ale takie nieoczywiste. Ustałem, że wiele osób by nie wspomniało o nich akurat, nie?
Yy, takie otaczające nas.
Tak, bo pewnie możliwe, że się mylę, no ale tak mnie naszła myśl po prostu.
Kiedy już wspomniałeś o perfumach i tak dalej, to powiem coś w stylu, że no wiele o, z tego co się dowiedziałem, można rozpoznać człowieka, osobę, nie p- przed zobaczeniem jej i usłyszeniem, po jej zapach, zapachu, bo każdy człowiek ma też swój uniwersalny zapach, to, to też trzeba mieć mm, w pamięci.
Tak, niektóre osoby mają, tak, niektóre osoby mają ładny zapach, niektóre trochę gorszy. Na pewno jak się siedzi z jakąś osobą w szkole choćby, która niezbyt ładnie pachnie, to od razu <laughs> niezbyt nam się przyjemnie siedzi tam z tą osobą.
E, tak.
To jest, to jest raczej dość logiczne.
Zapachy mają jednak spore znaczenie. Tak samo coś czuję, żebyś nie chciał jeść spaghetti przy śmietniku.
A właśnie, to też jest ciekawy temat, no bo właśnie jedzenie mm, czegokolwiek w zasadzie przy czymś, co jest obrzydliwe, przy czymś coś, coś co nam się nie podoba, przy jakichś takich rzeczach nieprzyjemnych, to też się mija z celem, no bo no, to ciężko zjeść. Jak ja raz y, widziałem, jak jakiś chłopak, jakieś małe dziecko w sklepie zmiotowało, a później w domu jadłem płatki, to tak ciężko mi się jadło te płatki, bo o tym myślałem. Także nawet jak się już coś, nawet jak się je coś yy, nie przy, nie przy samym, samej tej obrzydliwej rzeczy, nie przy niej, ale nawet jak się o niej myśli, a to nie jest takie proste, bo zwykle jak nie chcemy o tym myśleć, to myślimy o tym jeszcze bardziej. Także
No jak powiem, nie myśl o żółtym samochodziku, to pomyślisz o żółtym samochodziku.
właśnie.
Hmm. Osobiście posiadam coś takiego właśnie, że kiedy widzę jakieś obrzydliwe rzeczy czy coś, to ja na spokojnie mogę jeść przy nich.
Tak to działa.
Jakoś mi to nie brzydzi. Jedz- Patrzenie na coś brzydkiego i jedzenie, to, to u mnie jakiegoś tego powiązania nie zauważyłem przy tych rzeczach. Osobiście.
No, ja mam zdecydowanie większe problemy z tym.
No to też pewnie zależy od osoby, jak właśnie możemy zaobserwować.
Tak, to też jest ciekawa sprawa.
Możemy też teraz poruszyć temat, który mocno się wiąże z zapachami, czyli chociażby kwiaty, które są raczej sadzone po to, żeby ładnie pachniały. Czy masz w głowie jakiś kwiat czy coś takiego, który ci się w pamięci wyrył?
Hmm. Kwiat? Może nie, ale wiesz co, kwiaty dla mnie zwykle pachniały tak, nie że źle, nie że jakoś tak nieprzyjemnie, ale tak nie był to ani przyjemny zapach, ani jakiś bardzo zły. Taki po prostu zwykły zapach jakiejś rośliny, taki po prostu
Mm, Ani szału nie robił, ani nie był zły w skrócie.
Zwykły zapach. Tak, nie był zły, nie, nie ruszał, taki przeciętny, po prostu zwykły zapach y, jakiejś rośliny, tak? Tak, ja nie wiem, jakoś bardzo... Jakoś nie, nie słynę z tego, że wącham kwiaty, albo że mi jakoś ten zapach się podoba bardzo. Ja nie jestem postacią z Don't Starve'a, której zbieranie kwiatków podnosi yy, psychikę, tak?
Hmm.
Tam sanity.
Tak, ale często się wącha właśnie kwiaty, zauważyłem, ale mi też właśnie tak średnio przepadam za jej zapachem. Zazwyczaj to musi chyba być jakoś bardzo dużo tych kwiatów albo coś takiego, żeby poczuć ich prawdziwy zapach, taki ładny, który chcemy uzyskać. Bo jeżeli podejdziemy do jakiegoś kwiatka i chc- no, że tak powiem, wetkniemy nos w kwiat, to za pięknie nie poczujemy, przynajmniej dla mnie i dla ciebie, z tego co słyszę. To jakoś zbyt przyjemny zapach chyba dla nas obu nie są kwiaty. Temu, jeżeli już zahaczyliśmy o średnio przyjemne zapachy, możemy przejść do tych e, nieprzyjemnych, czyli <laughs> chociażby
Jeszcze na chwilę bym wrócił do tych kwiatów, bo powiedziałeś, że nie są dla nas jakieś zbyt przyjemne.
mhm.
Znaczy dla mnie to to jest takie, po prostu yy, dla mnie kwiaty są takie, że ja po prostu na nie nie zwracam uwagi.
Neutralne.
Neutralny jest kwiat, okej, nie przeszkadza mi, nawet mógłby cały, cały bukiet stać przy mnie, mi to absolutnie nie przeszkadzało, ale też bym nie czerpał z tego przyjemności.
Dokładnie to miałem na myśli.
Tak jakby stał przy mnie, no jakby stał przy mnie pudełko, kar- pudełko kartonowe jakby przy mnie stało. To, to, to tak podobne, podobne to, podobnie by to wyglądało.
Dokładnie to posiadałem na myśli.
Hmm.
Dziękuję za sprostowanie i, i Ginusie.
No, nie ma za co.
Także przejdźmy do tych e, mniej przyjemnych zapachów, e, którymi możemy wymienić chociażby zapach kompostownika. Jeżeli coś gnije, to to na pewno nie jest fajny zapach.
Tak, to, to jest taki niezbyt przyjemny, szczerze mówiąc. Zgnilizny ogólnie to jest... No,
Taki kwaśny można nadrzec.
kwaśno-słony nawet można powiedzieć.
Tak.
Odpychający strasznie. Ale to akurat zapach zgnilizny czy czegoś takiego, czegoś, czegoś w tym stylu to raczej jest taki dość znany. Ja myślę, że wiele osób no podobnie tutaj co my.
<clears throat> Tak. A teraz dość ciekawy temat poruszyć, bo jednocześnie ją możemy go zaliczyć i do zapachów złych i dobrych, odnoszę takie wrażenie. Zapach ludzkiego potu, bo niek- zauważyłem, że to jest mocno zależne. Niektóre właśnie <laughs> są słone w zapachu, że tak się wyrażę, a niektóre wręcz przeciwnie, nawet tak interesująco pachną, że się wyrażę.
Rozumiem, że testowałeś, tak? <laughs> Pot niektórych osób. <laughs>
<laughs> Nie, proszę ze mnie jakiegoś dziwnego człowieka nie robić.
Nie, no żartuję oczywiście, ale też jest tak, że pot nasz, tak, w sensie na, nasz pot, że, że jak mówię o sobie, to mój pot, tak?
<laughs>
Jak ty mówisz o sobie, to twój, to nie jest taki zły. W sensie nie jest przyjemny, ale też nie przeszkadza jakoś bardzo. Jest takim zapachem, który jak się pojawia, to my nie mamy takiego obrzydzenia, tylko takie, o, ciekawe.
A właśnie jak ja u mnie zauważyłem, to u mnie to jest bardziej taki kwaśny, jeśli się wyrażę. Kiedy poczułem, to taki raczej dyskomfort poczułem, kiedy go poczułem właśnie.
Znaczy ja na pewno czuję wtedy takie, tak w głowie mi mówi, no, czas się umyć.
<laughs> Tak, ale mam takie przeczucie, że są takie, <laughs> że tak się wyrażę, rodzaje potu, które mogą ładnie pachnieć. Trochę dziwnie to brzmi, ale uznajmy.
Ej, to chyba nawet jeszcze gorzej brzmi niż to, że testowałeś coś. Chociaż nie, może nie, <laughs> może nie aż tak.
Ja tego nie powiedziałem, dobrze?
Ja żartowałem, tak? Także on, to nie tak, że White Fox jest jakiś, jakimś...
<laughs> Ja nie jestem fetyszystą.
Ja znam, znam osoby, które...
<laughs>
Przeczysz sobie. Znam, znam osoby, które są trochę...
Jak przeczę?
No powie... Nie, nieważne.
Ja powiedziałem, że nie jestem fetyszystą. Ja się pytam...
Myślałem, że powiedziałeś jeszcze później, że jesteś. Znam osobę, która jest...
Nie, nie, nie.
Że jakby graliśmy w R P G Warhammera, to... O Jezu! Nasz kolega jeden.
To pomińmy ten temat.
Tak, tak.
Kontynuujmy, kontynuujmy dalej o...
W sensie, nie będę mówić co dokładnie, ale uwierzcie, że dziwne rzeczy robił.
Kontynuujmy o dalej nieprzyjemnych zapachach.
W kwestii zapachu. Tak, nawet w kwestii jedzenia.
<clears throat>
I myślę, że na tym skończymy ten temat.
Tak, mi chociażby się nie podoba zapach cebuli. I czosnku nie przepadam.
A, też, jak na przykład y, moja babcia robi w kuchni jakieś, jakieś jedzenie, gdzie jest, tego się używa, to strasznie wkurzające dla mnie ten zapach. Nie, nie mogę zejść po prostu na dół, i bo to czuję, to jest taki nieprzyjemny dla mnie y, zapach. Albo jak na przykład robią flaczki. Tak. Też.
To jest jeszcze okej, ale ja właśnie nie, nie przepadam za cebulą i czosnkiem chyba głównie, bo nie kojarzę innego jeszcze zapachu jedzenia, które by mi, mi jakoś nie odpowiadało. Pewnie z tego co wiem, durian bardzo śmierdzi, ale nie miałem styczności z tym owocem.
No ja też.
Aczkolwiek go wyglu- wygoogluję. I tak jak myślałem, to jest <laughs> to wygląda jak jakaś wielka jeżyna. <laughs> Durian.
Wielka jeżyna.
No to takie z kolcami coś. Mm. No, durian.
Takie z kolcami coś. No, no tak, w sumie tak.
W sumie to trochę taki granat. <laughs> Do rzucania.
No jest owoc granat. W sumie durian to mi się kojarzy najbardziej z Don't Starve'em, bo tam ta taka postać jedna jest, która je, jeść może duriany i bardzo lubi ten, ten owoc.
Tak. Mm. <clears throat> Hmm. Mm. Czy jeszcze jest jakiś nieprzyjemny zapach, o którym warto by było wspomnieć? Jest taki mało oczywisty.
W sensie, że mam jakby, masz jakiś konkretny...
W sensie, że nie, w sensie taki, że ci nie przyjdzie od razu do głowy, typu, że cuchnie kupa i wiesz, że to jest nieprzyjemne, że cuchnie z denat i to też niefajnie pachnie. Chodzi o taki bardziej nieoczywisty, nieprzyjemny zapach.
Hmm, to tak jak trochę z, z, z tym, co to ja mówiłem wcześniej. Tylko mi chodziło, w sensie, wiesz, o te lasy i trawę, tylko mi bardziej chodziło, że nieoczywisty, że tak nie zwracamy uwagi na to bardziej. Znaczy nie zwracamy uwagi, no.
No tak.
Jak mówimy o jakimś zapachu, to nam po prostu przychodzi bardziej na myśl jakiś, jakiś taki sztuczny zapach albo jakieś jedzenie czy coś. No. To o to mi chodziło.
Mm. Mm. Chociażby nieładnym zapachem bardzo zapach śmieci.
Mm, też. Ja, a, a jesteśmy w temacie śmieci, to mój kosz na śmieci, który mamy... E, <laughs> chciałem powiedzieć e, w tym.
Na głowie.
Nie, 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 nie.
Mm.
Pewne rzeczy, pewne rzeczy się nie, nie pewne rzeczy się e, tak, pewne rzeczy się nie wydarzają, pewne rzeczy tutaj proszę nie wspominać.
Nie wydarzają.
E, to nieprawda, oczywiście. E, chodziło mi bardziej o mój kosz na śmieci, który jest e, jakby pomiędzy moim pokojem a paroma innymi, w sensie jest taki hol, jakby powiedzieć.
Mhm.
No. I on tam też coś w nim tam gdzieś zostało kiedyś wrzucone i to też taki zapach ma. Taki zapach gumy jakby, <laughs> jakiejś takiej do żucia, ale taki nieprzyjemny ten zapach jest, ale trochę jak guma do żucia, taka jakaś taka dziwna guma do żucia, jakaś trochę zgniła. Mam wrażenie nawet, chociaż nie wiem, jak zgniła guma do żucia pachnie, szczerze mówiąc. Nie miałem okazji zobaczyć.
Osobiście to zostały takie wprowadzone do Biedronki reklamówki zrobione z recyklingu, czyli ze śmieci. I one też właśnie mają dość nieprzyjemny zapach właśnie. Taki czuć, że sztuczny mocno.
Biedronka wszystko zrobisz, żeby być eko- ekologiczna, co nie?
O, właśnie pokazuję myszką, jakie mi chodzi reklamówki. O te właśnie. I tu pewnie są z innych sklepów, jak Tesco, widzę, Rossmann i chyba Auchan, tej nie kojarzę. Też pewnie są zrobione z śmieci właśnie. I to właśnie ma też taki nie, niedobry zapach, taki brudny bym mógł powiedzieć. Możemy odróżnić kwaśny zapach, brudny zapach, słodki myślę. I czy jeszcze jakiś byśmy mogli odróżnić zapach w kontekście smaku?
Słony, słony.
Słony, tak.
I kwaśny mówiłeś.
Tak. Mm, ja się nie spotkałem z gorzkim zapachem, a ty?
Mm, gorzkim to tylko jak jadłem czekoladę gorzką, ale to, to tam jest taki smak, który raczej jest w porządku. Ja myślę, jest dużo osób, znam przynajmniej, które nie lubią gorzkiej czekolady, ale ja nie, że uwielbiam. Jakbym miał wybór mieć mleczną czekoladę, a gorzką, to bym mleczną wziął, ale jak jest gorzka, to zjem. Nie jest zła.
Osobiście ja się zaliczam do tych, którzy nie przypadają za gorzką czekoladą.
Mm, ja jestem upośrodkowany w tym temacie.
No cóż, to raczej by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten oddech był dla was odświeżający. Jeżeli tak, to może zostawić lajka i suba. Ze mną był Iginus. Ja byłem...
Odświeżający w przeciwieństwie do rzeczy, które wspominaliśmy w dalszej części filmu.
<laughs> Tak, ja byłem sobą.
Czyli na przykład ten płot.
A wy byliście...
Tak, a ja byłem Iginus.
<laughs> A wy byliście cudowną widownią. Do usłyszenia w następnych.